Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NISS T V. Obok mnie jest znany Państwu Piotr Lewandowski, a dzisiaj spotykamy się między innymi dlatego, że poprosiłem Piotra, aby udzielił kilka bardzo istotnych rad y, dotyczących y, tego, co się zwykle dzieje w jesieni, czyli kiedy mamy do czynienia z, z taką, to chyba jest coroczna taka epidemia, epidemia grypy.
Grypa, tak?
A zadzwoniłem do niego dlatego, że sam właśnie taką y, grypę przeszedłem y, kilka dni temu. To był bardzo ostry stan y, grypy z problemem z oddychaniem, problemy gastryczne, ale uporałem się w tym dwa i, dwa i pół dnia, ponieważ musiałem być na takim bardzo ważnym spotkaniu właśnie w, w określony dzień i nie mogłem sobie pozwolić na dłuższe chorowanie. Zastosowałem właśnie ową metodę i po dwóch i pół dnia byłem już na nogach. Przyłożyłem ręce w odpowiedniej pozycji. Te pozycje Państwo znajdziecie oczywiście w tej książce, ale Piotra chciałbym zapytać jakby o dwie kwestie, no bo ja grypę w swoim życiu przechodziłem wiele, wiele razy, mam już swoje, swoje lata, ale tak ostrych stadiów nie miałem. Być może te wirusy zmutowały ze względu na używanie antybiotyków, albo ci nasi oprawcy z, z firm farmaceutycznych zmodyfikowali te wirusy, bo te stany są bardzo ostre, ale nie przebiegają tak, to jak to się mówi, że grypa leczona trwa tydzień, a nie leczona siedem dni. Natomiast tutaj uporałem się w dwa i pół dnia. Po pierwsze, to świadczy o skuteczności tej metody, ale również mam do Ciebie takie pytanie, czy są możliwości profilaktyczne, bo nie chciałbym jeszcze raz takich stanów przechodzić, czy również książka mówi o takich działaniach profilaktycznych, żeby właśnie do tej przeziębień nie, do, nie dochodziło.
Tak, mówi. Mówi jakie pozycje.
Oddaję Ci głos.
Mówi jakie, mówi jakie są pozycje profilaktyczne. To jest wszystko w książce. I też mówi, ile razy dziennie stosować. Więc wystarczy, proszę Państwa, dwa razy dziennie zastosować.
Chociażby którąś z tych pozycji i nie zachorujemy.
No bo ja stosowałem tą i tą, która mi to...
Nie, nie, dobra, to, to, to wszystko jedno. <laughs> Natomiast no tam jeszcze jest jedna pozycja, która ważna, ale to oczywiście, proszę Państwa, grypę, jeżeli zastosuję dwie ogólnoorganiczne pozycje, o których ja piszę w książce, to codziennie, jeżeli będziemy trzymać ręce, prawda, bo, <laughs> no bo wirusa złapiemy, on się będzie rozwijał, a nawet jak się będzie rozwijał, to następnego dnia go usuniemy. Także to nie ma problemu.
Czy on nawet działa, te pozycje na te właśnie skomplikowane, te wirusy zmodyfikowane, ostre, tak?
Na, organizm oczyszcza się z, ze wszystkiego, co jest zbędne i niewłaściwe i groźne dla niego. <clears throat> Dlatego, proszę Państwa, stosując profilaktycznie metodę samoleczenia B S M, jest książka, tak jeszcze pokazywałeś już, to proszę Państwa, usuniemy i będziemy zdrowi. No, chodzi głównie o to, że biznes medyczny nie widzi interesu w rozpowszechnianiu tej metody, chociaż jest ona oparta na znanym już kilkadziesiąt lat odkryciu istnienia pól elektromagnetycznych, pól życia, które jeżeli są prawidłowe, to człowiek po prostu nie choruje. A ta metoda <clears throat> powoduje to, że organizm dąży do wyrównania tego pola i usuwa wszelkie zakłócenia. Jeżeli mamy pole elektromagnetyczne prawidłowe, a nawet silne, może wrócę do, do zapłodnienia, tak? Jest zapłodnienie, jest zarodek i wtedy ten zarodek się prawidłowo rozwija w łonie matki. Dlaczego? Dlatego, że istnieje pole elektromagnetyczne, które <laughs> powoduje to, że on będzie cały czas się wzmacniał, rósł i wyjdzie zwykle zdrowy. Chyba że właśnie na skutek działania różnego rodzaju terapii medycznych, czy też odbioru niewłaściwego dziecka, organizmu żywego, wtedy nie będzie, wtedy mamy jakieś komplikacje, ale ogólnie to organizm, wszystkie organizmy <clears throat> jeszcze przed narodzeniem mają wpływ silnego pola elektromagnetycznego, które dlatego jest silne, że panuje wtedy stała temperatura i wilgotność. I tutaj mamy też stałą temperaturę i wilgotność. Jak przyłożymy rękę do głowy w odpowiednim miejscu, gdzie znajduje się ośrodek układu centralnego nerwowego, który zawiaduje chorążością ciała. Tylko że my już jesteśmy stworzeni, <clears throat> stworzonym organizmem. Dlatego, proszę Państwa, <clears throat> Nie musimy się, proszę Państwa, oba <clears throat> obawiać, że nam, na nas nie, nie zadziała, bo trzymamy krótko. Zadziała, zadziała natychmiast. Na, na, na żywy organizm już stworzony, czy dziecko, czy, doro, czy dorosła osoba, czy też i zwierzęta, będziemy błyskawicznie działali tą metodą.
Ja, ja widziałem, ponieważ już robiliśmy kiedyś program na temat pól magnetycznych i ja pokazywałem takie zdjęcia, które tyś mi wtedy udostępnił, z magnesem i z tymi opiłkami metalu, które właśnie układają się w takie bardzo charakterystyczne wzory, w taką choineczkę, nawet może to nawet wzory takie, takie fraktalne, czyli idealne kształty.
Wzór, taką choineczkę, tak,
Właśnie kiedy zadziała ta, te, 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 te prądy magnetyczne, to nasze ciało właśnie układają się te wszystkie elementy w naszym, w naszym ciele w sposób prawidłowy i taki właśnie fraktalny, doskonały.
prawidłowo i organizm, i,
Powracamy do doskonałości naszego organizmu.
i organizm się regeneruje, absolutnie <laughs> usuwane są wszelkie y, y, substancje, bakterie, wirusy, które <laughs> działają niekorzystnie na pracę organizmu.
No właśnie, ja bym chciał Cię o jeszcze jedną rzecz, która mnie bardzo interesuje i myślę, że Państwa, no ja z racji wieku, zresztą dziecka noszę, noszę okulary i miałem problem z, ze wzrokiem, ale teraz mi się jeszcze wzrok może pogorszyć ze względu właśnie na mój wiek. Widzę, że ty chodzisz bez okularów, więc ty nie masz tego problemu. Ale wiem, że również w książce są pokazane metody właśnie związane ze wzrokiem. To jest bardzo istotny element, o którym żeśmy jeszcze nigdy nie rozmawiali. Czy mógłbyś troszeczkę więcej opowiedzieć, jak ta metoda może wpływać na poprawę wzroku, na ile ten, ta, ta wada wynikająca z wieku może się cofnąć, czy, czy, czy wada taką, którą ja mam od dziecka, też może być jakoś modyfikowana?
No, no krótkowzroczność, prawda, dalekowzroczność.
Mógłbyś powiedzieć?
Proszę Państwa, astygmatyzm, to są takie powszechne dolegliwości, można powiedzieć, czy nawet choroby, bo to, to różnie mogą być pogłębione, pogłębione te, te, ten zanik wzroku, czy złe odbieranie rzeczywistości przez wzrok.
Astygmatyzm też.
W każdym bądź razie, proszę Państwa, jest tam bodajże dwa, dwie pozycje, ale możemy się wspierać jeszcze jedną. Chodzi głównie o to, że jeżeli, proszę Państwa, widzimy, że słabnie nam wzrok, to proszę zajrzeć do książki, jak najszybciej stosować. Bo czym ten wzrok jest już na tyle zniekształcony przez lata, tak, tak jak u Ciebie, to będziecie Państwo musieli długo trzymać ręce, ale on też się poprawi i też się wyrówna i też na przykład zezy nawet u osób dorosłych będą zanikać. Ale to może trwać, proszę Państwa, jakieś kilka miesięcy, tak do roku i nam się poprawi zupełnie. Zupełnie, zezy zupełnie znikają. Znikają też, proszę Państwa, znika też zaćma,
No to bardzo.
poprawia się ostrość wzroku, poprawia się dalekowzroczność, zanika krótkowzroczność, zanika, wzrok jest prawidłowy. No, niedawno miałem panią, która e, zastosowała na wzrok, bo za, zauważyła, że siedzi długo przy komputerze i zaczyna na tyle słabnąć, że, że musi coraz e, bardziej oddalać się od komputera, żeby coś e, zobaczyć. No, to w ciągu tygodnia i wzrok miała poprawiony. Tak szybko, tak szybko organizm zadziałał i, i wzrok się odbudował. Natomiast tak jak mówię, że ktoś ma zadawnione sobie wadę wzroku, zadawnioną wadę wzroku, to, to będzie trzymał ręce i to będzie trwało dłużej, ale też są osoby, które w ogóle później nie, nawet nie zwracają uwagi, <clears throat> że im się poprawia, tak, i nagle widzą, że już się, <clears throat> orientują się, że, że dobrze widzą, wzrok jest poprawiony. Ja mam, proszę Państwa, swój własny kanał na YouTube, Piotr Lewandowski T V. I proszę tam zajrzeć, tam jest wiele filmów, to są praktycznie wywiady z osobami, które się wyleczyły, rozmowy telefoniczne, które opowiadają te osoby, jak pozbyły się wady wzroku. Jest tego bardzo dużo. I Państwo się wtedy zorientujecie, że to naprawdę można się w ten, w ten sposób poprawić sobie wzrok. I w ogóle, proszę Państwa, leczyć i nie tylko grypy, ale też mam osoby, które nowotwory wyleczyły i to ciężkie nowotwory, nowotwór prostaty na przykład. Córka, córka ojcu wyleczyła, bo ten już nie miał siły trzymać rąk. I, nie, i, nie, i był chociaż skierowany na operację, tego nie przyjęto, ponieważ był za słaby, a ona mu tę, tą prostatę wyleczyła. Także war, warto metodę poznać. I jeszcze dokończę. Po prostu medycyna Państwo zdajecie sobie sprawę, sprawę, że jest nastawiona na zarobek, a tutaj zarobku nie widać, dlatego chociaż to pole elektromagnetyczne było dawno odkryte przez doktora Bura w Stanach Zjednoczonych w, w latach czterdziestych, to proszę Państwa, w ogóle medycyna się tym nie chciała zajmować. Można byłoby chociażby badać organizm pod względem pola elektromagnetycznego i w miejscach, gdzie jest ono zachwiane, a jeszcze tam się nic nie pojawi, na przykład nowotwór piersi, to już było to pole elektromagnetyczne zachwiane. Ale im chodzi głównie o zarobek, nie o to, żeby <clears throat> wyleczyć człowieka za darmo. Dlatego, proszę Państwa, nic o tym Państwu od, ze strony medycyny nic się nie, nie dowiecie.
No właśnie, Piotrze, ja bym chciał troszeczkę pogłębić ten, ten problem. Bo to nie jest tylko to, że medycyna, że tak powiem, myśli tylko o zyskach i w związku z tym nie promuje takiej metody, która jest metodą samoleczenia, metodą B S M, ale jest jeszcze gorzej.
Żebyśmy się sami leczyli.
Tobie blokują na portalach, na Facebooku, blokują ci stronę, blokują ci na YouTubie.
Tak.
Nasze programy również są ograniczane zasięgi właśnie ze względu na to jest to, jest to wręcz walka z tą metodą, niedopuszczanie do prawdziwej wiedzy, tylko właśnie futrowanie nas lekami, które nas, nas zatruwają, fałszywą wiedzą, wiedzą medyczną, likwidacją nawet, nawet kwestii, nie wiem, leków ziołowych.
Wiedzy, tak.
Przecież teraz jest również akcja i w, w tym obszarze. I również dostęp do, do, do twojej książki, bo ci właśnie blokują również informacje, gdzie te książki można, można nabywać. Sprzedaż jest, jest blokowana, więc proszę Państwa, niełatwo jest się do tej wiedzy, wiedzy dokopać, dlatego robimy kolejne, kolejne programy, żebyście Państwo do tej wiedzy mogli dotrzeć i rzeczywiście swoje zdrowie ratowali.
Proszę Państwa,
Jak zawsze lubię mówić, że jak chcesz pokonać ten system, to przede wszystkim zadbaj o swoje zdrowie. Chciałeś coś dodać?
tak, pro, pro, proszę Państwa, książkę można nabyć w księgarniach wysyłkowych. Jest też w księgarniach Świat Książki. Kosztuje w granicach trzydziestu złotych, żaden wydatek i, i dlatego plus C D, C D jeszcze tam pokazuje, jak układać prawidłowo te dłonie.
No plus płyta C D
Proszę Państwa, mówmy wszyscy o tej metodzie swoim bliskim, swoim znajomym, nawet jeżeli będą się z nas śmiali, to mówmy, patrz, ja się wyleczyłem z tego i z tego i na czym polega ta metoda.
Po owocach niech oceniają.
Pokażę. Tak, pokażcie, że są schematy. On, ta metoda jest oparta praktycznie w połowie na wiedzy medycyny konwencjonalnej, prawda? Bo gdybyśmy nie mieli badań <coughs> w zakresie budowy mózgu, które zresztą nie tak dawno były, odkry-, były od-, zrobione, to byśmy nie, nie wiedzieli, gdzie są te ośrodki, które zawiadają chorą częścią ciała. No wystarczy, że zakryjemy ośrodek i, i będziemy się leczyć.
E, jeszcze cię ostatnio pytałem, bo mój przypadek, ja jestem takim, takim świadkiem, że to działa, bo mówię, wyleczyłem się już z paru rzeczy. Ale powiedz mi, czy, czy bo wiem, że prowadzisz stronę, na którą się zgłaszają również inni, którym ta metoda pomogła. Czy, czy masz kolejny jakiś ciekawy przypadek, że tak powiem, z ostatnich dni czy tygodni?
No na przykład taki może, może nie aż tak ważny dla zdrowia, ale jednak na, na przykład, że facetowi odrosły włosy, których nie miał od kilkudziesięciu lat, a żonie jego zgęstniały te, te włosy.
No.
Więc tutaj, tak jak mówię, organizm się odbudowuje, proszę Państwa, i to jest tak, czy chcemy, czy nie chcemy, to będziemy, to będziemy zdrowieć.
Piotrze, tak jak mówię na zakończenie każdego programu, ja będę cały czas monitorował postępy, postępy prac przy tej, przy tej metodzie. Jeżeli będą kolejne przypadki samoleczenia, to będziemy o, o, o tym mówić. I jeszcze raz bardzo zachęcamy Państwa do tego, żeby tę metodę używać. Jak to stosować jest, jest w tej książce. To nie jest żaden wielki wydatek, to jest, tak jak powiedział Piotr, trzydzieści złotych, a, że tak powiem, nasze, nasze zdrowie wtedy jest zabezpieczone.
trzydzieści złotych.
Piotrze, w takim razie życzę Tobie miłego dnia i mam nadzieję, że niedługo się, się spotkamy, opowiesz o kolejnych przypadkach, a Państwu oczywiście dziękuję za uwagę. Bardzo proszę, promujcie nas, wspierajcie, bo wszystkie te rzeczy, które są w naszej stacji telewizyjnej, są właśnie dla Was. I jak zwykle mówimy Państwu miłego dnia.
Miłego dnia. Wszystkiego dobrego.